Dlaczego warto inwestować w te przedsiębiorstwa, które początkują, które zaczynają swoją drogę?
Po pierwsze dlatego, że jako A I P mamy dostęp do bardzo dużej ilości fajnych, ciekawych pomysłów, które na co dzień pracują w akademickich inkubatorach przedsiębiorczości i tam na uczelniach, przy dobrych katedrach, dobrych polskich uczelni mają szansę powstawać się i rozwijać.
Przy czym przy okazji tylko małe zastrzeżenie, mimo że to pochodzi od nazwy akademickiej, rozumiem, że nie zamykacie się Państwo na to środowisko, można być...
Nie, nie, zdecydowanie nie. A I P wyrosło na uczelniach i jakby na uczelniach jest najbardziej silne, bo na dzisiaj posiadamy najsilniejszy w Europie model wspierania przedsiębiorczości właśnie tej wyrosłej na uczelniach, ale dzisiaj tak naprawdę otworzyliśmy się bardzo szeroko na wszystkie inne środowiska, łącznie z tym, że adresujemy nasze usługi już do spółek istniejących, a także do środowisk gimnazjalnych, ponadgimnazjalnych. Tam też w formule lekcji przedsiębiorczości staramy się edukować młodzież po to, żeby w przyszłości oni mieli poczucie, że bycie przedsiębiorcą to jest coś wartego, wartego starania.
Idźmy dalej w tym, dlaczego warto inwestować w te rozpoczynające działalność przedsięwzięcia.
A tak można powiedzieć, w najprostszy sposób tam premia za sukces jest największa. Czyli dzisiaj znalezienie ciekawego pomysłu biznesowego, którego jeszcze nikt inny nie odkrył, i zrobienie z tego dobrego biznesu daje największe zwroty z inwestycji. To są zwroty rzędu kilkuset, kilku tysięcy procent. Mamy kilka takich pomysłów w naszym funduszu i wierzymy, że te pomysły w jakiś sposób zaowocują zwrotem z inwestycji, który pokryje nam te nieudane, bo mamy całą świadomość tego modelu inwestowania w tak wczesnym stadium. Po drugie, wypełniamy tą lukę kapitałową, która w Polsce jest dosyć widoczna. Znaczy, dzisiaj na rynku jest dość dużo kapitału, które dzięki różnym elementom, dzięki działaniom inwestorów, dzięki działaniom inwestorów prywatnych, inwestorów państwowych, funduszy. Natomiast ta luka kapitałowa, która jest w obszarze, można powiedzieć, do stu tysięcy złotych, myśmy ją tak zidentyfikowali, jest dosyć dotkliwa. Oprócz kilku programów unijnych, które wypełniają w postaci dotacji ten element, w zasadzie jesteśmy jedyną organizacją, która udziela, inwestuje w, w tym obszarze.
Czym dla Pana jest ryzyko? No bo z ryzykiem w biznesie trzeba się liczyć. Trzeba je minimalizować wtedy, kiedy, kiedy da się je zminimalizować. No ale z drugiej strony pan daje swoje pieniądze, służy radą, ale daje też swoje pieniądze i, i, i później tak już trochę się może temu przyglądać. Więc jak pan sobie radzi z tym ryzykiem, jakie odczuwa, jakie odbiera?
One of the things I do is I sit down with the entrepreneur and we write out every single risk we can think about. And we write down ways to avoid encountering that risk. Well, sometimes it means buying insurance. So that's a risk of an earthquake or a risk of a flood. There you buy insurance. Sometimes it's a legislative risk. That means that strategically we may want to be in more than one country because it's very rare that the rules of multiple countries change overnight. Uh, sometimes it's a technology risk, which means we want more than one vendor of equipment. There's all sorts of strategic decisions that are taken at the early stage in the business that mitigate against risk. And I have never actually lost money in a company where we encountered risks that we had already thought about. My two failures were in companies where the risk was one that we had not thought about, and it came up and you can say bit us in the backside in a way that we were unprepared for, and the company failed. Let me also say that one of the things we do with entrepreneurs is we try to go and spend a week living with them, either in their household or spending a full week experiencing the business. I like to talk to the husbands and wives of the entrepreneurs. I like to talk to the kids of the entrepreneurs, because if they, if there's dissonance in the family, if the spouse and the kids don't want the entrepreneur doing this business, and every night he or she comes home and says, Mommy, Daddy, why aren't you here? That person is not gonna be committed enough to the business. So I have to have the whole family believing that this business is the number one priority.
No, jednym z tym przykładem, z drugiej strony, jeśli ludzie mają oparcie w na przykład domu, w rodzinie, jeśli mają gdzie i do kogo wracać, to wcale to nie musi być dla nich demobilizujące. Przecież mogą być jeszcze bardziej twórczy, jeśli są szczęśliwi i tak dalej, i tak dalej.
Correct. I remember spending one time at dinner with an entrepreneur, and the mom and dad were out in the kitchen, and the kid says, you know, my dad is so nervous that you're here because he's always wanted to build a wind farm all his life, and you're going to help fund it, and he's so nervous. And I said, now this is good, because the kid tells me that this has been the dream of the dad for his entire life. That's a really motivating thing.